Cześć, witam na kanale Infouprawa. Na kanale robię różne filmy, w tym filmiki na temat bieżącej sytuacji roślin i jak dużo osób ma z czymś problem, to to też nagłaśniam. Dostałem sporo wiadomości, że pomidory chorują. Niestety o tym też ostrzegałem już jakiś czas temu. W związku z tym bardzo szybki filmik przypominający. Krótki, no przepraszam stałych widzów za to, że no bo jakiś czas temu już był właśnie filmik o opryskach pomidora, gdzie ostrzegałem, że te pomidory będą chorowały na zarazę, ale no sporo tych pytań dostałem. Już w tym roku więcej o opryskach pomidora nie będzie. No i w tym filmie właśnie powiem, co i jak robić, ale też podam jeden oprysk, który możecie sobie zrobić sami, jak również jeden sklepowy, który przy jednokrotnym zastosowaniu powinien zadziałać bardzo dobrze, zarówno zapobiegawczo, jak również interwencyjnie. Ale tak, zwykle w tym okresie w poprzednich latach miałem wiadomości o zarazie ziemniaka na pomidorach i dostałem właśnie teraz dużo wiadomości o zarazie, ale teraz też są o szarej pleśni. Tutaj moje zdjęcia z poprzednich sezonów, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. U wielu osób oczywiście no nie ma żadnych chorób, ale no ta pogoda w tym roku jest taka różna, że no taka zróżnicowana, że niestety wiele osób choroby ma. Te pomidory chorują. Ogórki zresztą też niestety i nie tylko. Akurat mi tutaj o pomidory chodzi. Był filmik wcześniej o ogórkach. A teraz jeszcze za niedługo przyjdą deszcze, a przynajmniej tak ma być według prognoz w wielu miejscach w Polsce. No i te deszcze niestety sprawią, że dużo więcej pomidorów będzie chorowało. Przejdźmy do rzeczy. Spójrzcie na wasze pomidory. Najlepiej codziennie się przejdźcie, jeżeli macie taką możliwość. Są ślady choroby, to reagujcie. Najlepiej usunąć chore części rośliny. Takim usuwaniem możecie spowolnić, a nawet zatrzymać rozwój choroby bez żadnych oprysków, jeżeli no to jest bardzo wczesna faza. Chociaż niestety zwykle tylko rozwój zostanie spowolniony. Ale to różnie bywa. Są różne odmiany pomidorów i są takie też pomidory chorowitki, ale są również pomidory bardzo odporne, które no ze sporym prawdopodobieństwem wcale nie zachorują lub bardzo późno. Ja wybieram odmiany odporniejsze, ale na przykład na odmianie Black Cherry miałem ślady szarej pleśni na jednym listku i ten listek usunąłem. Niezły jest ekstrakt ze skrzypu polnego. Można sobie taki zrobić, miałem filmik o skrzypie polnym. Też można sobie taki środek ze skrzypu kupić, ale skrzyp jest lepszy przy zapobieganiu zarazie, a przy interwencji to już może być różnie. Może przy bardzo wczesnej interwencji. Niezła na zarazę może być też lecytyna, szczególnie przy zapobieganiu tej chorobie. Jest to na przykład środek o nazwie lecitin. Oczywiście żadne polecenie nie jest reklamą płatną, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Lepszy przy interwencji jest preparat IF od Pomodoro. To jest ten na bazie jodyny, skrobi i octu. Ma on szansę pomóc przy różnych chorobach pomidora, choćby przy zarazie ziemniaka, przy szarej pleśni, przy alternariozie. Zapobieganie bardzo dobre, wczesna interwencja też powinna przynieść pozytywny skutek. Drożdże zapobiegawcze są niezłe, ale przy interwencji to niestety może być już słabo. No i popularnego miedzianu na zarazę bym teraz nie używał. Z takich sklepowych chemicznych środków to dobry jest Revus 250 SC i Signum 33 WG. Jak gdybym teraz miał pryskać, to bym wolał użyć Signum, bo on jest na szarą pleśń, na zarazę i na właśnie alternariozę.
I według mnie, jak chcecie w tym momencie mieć dosyć skuteczną ochronę, stosując jeden oprysk właśnie w okresie letnim, nagrywam ten film 24 lipca 2025 roku, to albo właśnie ta jodyna, preparat IF od Pomodoro, bo jest dobra na wiele chorób pomidora, albo Signum 33 WG. A jak na samą zarazę, bo macie właśnie z tym problem, to wymieniłem więcej środków. Każdego to jest decyzja, czy pryska i też czym pryska, bo też właśnie można usuwać te chore części rośliny, a jak nie chcecie pryskać, a przyjdzie już tak mocno choroba, to ważną wiadomością jest, że nawet zebrane takie zielone pomidory, kompletnie niedojrzałe, dojrzeją w pomieszczeniu. I jeszcze parę takich informacji. Nie zamykajcie tunelu foliowego, nie zamykajcie szklarni. Teraz pomidory muszą mieć przewiew, bo jak ten przewiew będzie mały, będzie dużo wilgoci, to to mocno zwiększa ryzyko zachorowania pomidora. A jak dolne liście mają plamy, to zwykle to nie jest choroba, ani to nie jest też niedobór. Starsze liście się zużywają, no i warto dokładnie się przyjrzeć, ale zwykle to nie ma się czym martwić. No i też podlewajcie pomidory przy ziemi, nie podlewajcie ich po liściach. Pamiętajcie, że ewentualny oprysk wykonujemy wcześnie rano lub wieczorem. Ja preferuję wieczorem po oblocie pszczół, kiedy nie pada i w ciągu kilku godzin nie zanosi się na deszcz. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam do zakupu moich produktów. Teraz jeszcze przez kilka dni są wyprzedaże. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.